Co by było, gdybym ci powiedział, że Nikola Tesla odkrył trzycyfrowy kod, który może przestawić twój umysł w zaledwie siedemnaście sekund? Co by było, gdyby ten sam kod, używany przez ponad sto osiemdziesiąt milionów ludzi na TikToku, mógł zrealizować twoje największe pragnienie w ciągu trzydziestu trzech dni? Sam Tesla mówił, że klucz do zrozumienia wszechświata leży w energii, częstotliwości i wibracji. Ale oto, co naprawdę miał na myśli i dlaczego sto osiemdziesiąt milionów ludzi obecnie korzysta z jego tajnego kodu. Tesla nie mówił tylko o elektryczności. Mówił o fundamentalnej strukturze samej świadomości. W tym wideo ujawnię dokładny trzystopniowy kod świadomości Tesli, metodę trzysta sześćdziesiąt dziewięć, i pokażę Ci naukowe podstawy, które dowodzą, dlaczego manifestuje pragnienia szybciej niż jakakolwiek inna technika. Po analizie patentów Tesli i pracy z naukowcami zajmującymi się kwantową świadomością, odkryłem dokładne wzory czasowe i częstotliwości, które sprawiają, że ta metoda działa. Czy kiedykolwiek czułeś, że utknąłeś w tych samych schematach, tych samych ograniczeniach, tych samych sfrustrowanych marzeniach, które nigdy nie wydają się spełniać? Tesla odkrył dokładne wibracyjne kody, które łączą myśli z fizyczną rzeczywistością. Naukowcy z M I T potwierdzili, że kwantowe wibracje występują nawet w zwykłych warunkach, dokładnie to, co Tesla nazywał fundamentalnymi siłami tworzenia. Ale oto, czego Tesla nigdy nikomu nie powiedział, praktykował tę metodę w całkowitej ciemności w pokoju trzy tysiące trzysta dwadzieścia siedem w hotelu New Yorker, twierdząc, że widzi elektromagnetyczne pola gołym okiem. Tesla obsesyjnie chodził wokół bloku dokładnie trzy razy przed wejściem do jakiegokolwiek budynku. Żądał osiemnaście serwetek przy każdym posiłku, to trzy razy sześć. Obliczał objętość jedzenia przed zjedzeniem. Tesla nie był ekscentrykiem. Opracowywał matematyczną strukturę samej świadomości. Nowoczesna neurobiologia pokazuje nam, że manifestacja to nie mistyczne myślenie życzeniowe, to zaawansowana neuroplastyczność połączona z teorią pola kwantowego. Pomyśl o tym. To, co Tesla nazywał energią, częstotliwością i wibracją, dokładnie to, co współcześni fizycy kwantowi określają jako podstawowy system przetwarzania informacji rzeczywistości.
Każda myśl tworzy mierzalne pola elektromagnetyczne. Każda emocja generuje specyficzne sygnatury wibracyjne, a kod trzysta sześćdziesiąt dziewięć to optymalny wzór częstotliwości do programowania tego, co naukowcy nazywają kwantowym polem nieskończonych możliwości. Badania opublikowane w Frontiers in Human Neuroscience pokazują, że skoncentrowana intencja w ciągu zaledwie siedemnastu sekund powoduje mierzalne zmiany w strukturze mózgu. Tesla to rozumiał. Liczba trzech reprezentuje twórczą siłę, twoją początkową myśl i intencję. Liczba sześciu oznacza emocjonalne wzmocnienie, uczucie, które przyciąga twoje pragnienie. A dziewięć to częstotliwość zakończenia, wibracyjny podpis, który zmienia możliwości w fizyczną rzeczywistość. To nie jest starożytna mistyka, to technologia świadomości. Tesla miał dostęp do tego, co badacze nazywają zjednoczonym polem, niewidzialną inteligencją, która rządzi wszelką manifestacją. Kiedy właściwie zrozumiesz kod trzysta sześćdziesiąt dziewięć, dosłownie programujesz rzeczywistość na poziomie kwantowym. Jak jednak ten starożytny kod działa w twoim mózgu i ciele? Twój mózg działa na częstotliwościach elektrycznych. Gdy koncentrujesz się na konkretnym pragnieniu przez dokładnie siedemnaście sekund, czas, który potrzebny jest do rozpoczęcia formowania się szlaków neuronalnych, tworzysz to, co naukowcy nazywają trwałą zmianą synaptyczną. Ale tutaj geniusz Tesli staje się jasny. Metoda trzysta sześćdziesiąt dziewięć nie jest losową powtórką, to precyzyjna synchronizacja fal mózgowych. Kiedy zapisujesz swoją manifestację trzy razy rano, programujesz swoją podświadomość podczas przejścia z fal teta do alfa. To wtedy twój umysł jest najbardziej otwarty na nowy program. Twój mózg dosłownie przekształca się, aby szukać dowodów na swoją pożądaną rzeczywistość. Sara z Colorado wypróbowała ten sam schemat i w ciągu siedemnastu dni jej wymarzone stanowisko pracy dosłownie zadzwoniło do niej znikąd. Była bez pracy przez osiem miesięcy, ale gdy tylko dostosowała się do porannego przejścia teta-alfa, możliwości zaczęły pojawiać się wszędzie. Sześć powtórzeń w południe odbywa się w czasie szczytowej aktywności fal gamma. To wtedy twój świadomy umysł ma maksymalną moc twórczą. Nie tylko liczysz na swoje pragnienie, komendujesz swoje sieci neuronalne, aby rozpoznawały możliwości i synchroniczności, które odpowiadają twojej intencji. A te dziewięciu wieczornych powtórzeń?
To wtedy twój mózg wraca do stanu teta. Wbijasz swoje pragnienie w podświadomość tuż przed snem, kiedy twój mózg konsoliduje wspomnienia i tworzy trwałą zmianę. Tesla rozumiał, że timing nie jest przypadkowy, to neurologiczna precyzja. Ale dzieje się coś jeszcze głębszego. Kiedy piszesz manifestację metodą trzysta sześćdziesiąt dziewięć, nie tylko zmieniasz swój umysł. Programujesz wibracje kwantowego pola. Pomyśl o swoim mózgu jak o smartfonie, który nieustannie wysyła i odbiera sygnały z niewidzialnej sieci. Kod trzysta sześćdziesiąt dziewięć to twoje hasło dostępu do tego, co fizycy nazywają polem zerowym, kosmicznym internetem, gdzie wszystkie możliwości istnieją jednocześnie. Większość ludzi nie odnosi sukcesu w manifestacji, ponieważ korzystają z niewłaściwej częstotliwości. Próbują komunikować się z wszechświatem przez zmartwienia, wątpliwości i chaotyczną koncentrację. Ale Tesla odkrył kod. Odkrył, że rzeczywistość reaguje na precyzyjne matematyczne częstotliwości, a trzysta sześćdziesiąt dziewięć jest kluczem głównym. Jednak niezwykłe rzeczy dzieją się, gdy miliony mózgów zaczynają przeprogramowywać się przy użyciu tych samych kodów częstotliwości. Teraz, tu gdzie kod Tesli staje się naprawdę potężny. Co jeśli powiem ci, że za każdym razem, gdy praktykujesz trzysta sześćdziesiąt dziewięć, nie tylko zmieniasz swoją rzeczywistość, ale jesteś częścią ogromnej ewolucji świadomości, która dzieje się teraz na całym świecie? Najnowsze dane pokazują, że coś niezwykłego dzieje się na całym globie. pięćdziesiąt cztery procent osób doświadczających duchowego przebudzenia nie miało wcześniej doświadczeń duchowych. To ponad trzynastu milionów Amerykanów obecnie w aktywnych stanach przebudzenia. I oto fascynująca część, większość z nich mówi, że ich przebudzenie zaczęło się od regularnej praktyki technologii świadomości, takich jak metoda trzysta sześćdziesiąt dziewięć. To, co obserwujemy, to masowa aktywacja tego, co badacze nazywają globalnym mózgiem. Indywidualna świadomość łączy się z inteligencją zbiorową, a kod trzysta sześćdziesiąt dziewięć działa jak most częstotliwości. Kiedy regularnie praktykujesz metodę Tesli, nie tylko manifestujesz osobiste pragnienia. Podłączasz się do ewolucji świadomości, która dzieje się na całym świecie. Tesla przewidział to. Powiedział, że przyszłość przyniesie technologie, które pozwalają indywidualnym umysłom łączyć się z uniwersalną inteligencją. Kod trzysta sześćdziesiąt dziewięć to nie tylko manifestacja, to sieciowanie świadomości.
Za każdym razem, gdy go praktykujesz, wzmacniasz wibracyjną siatkę, która łączy wszystkie budzące się umysły. A wyniki są wymierne. Badania nad zmiennością rytmu serca pokazują, że osoby praktykujące konsekwentne metody manifestacji rozwijają spójne rytmy serca, które odpowiadają częstotliwości pola magnetycznego Ziemi. Twoja indywidualna świadomość dosłownie synchronizuje się z planetarną świadomością. Tesla wiedział, że kiedy wystarczająca liczba umysłów działa na tej samej częstotliwości, sama rzeczywistość ulega zmianie. Dlatego metoda trzysta sześćdziesiąt dziewięć tak szybko się rozprzestrzenia. To nie tylko osobista transformacja, to kolektywna ewolucja. Każda osoba, która opanowuje kod Tesli, staje się nadajnikiem wyższej świadomości, emitującym spójne częstotliwości, które przyspieszają przebudzenie innych. Ta globalna sieć świadomości rośnie z powodu czegoś, co większość ludzi przeocza w samej metodzie trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Zastanów się nad tym przez chwilę. Prawdziwa siła nie tkwi w powtarzaniu. To w energetycznym stanie, który pielęgnujesz podczas praktyki. Tesla rozumiał, że manifestacja zachodzi przez rezonans, a nie wysiłek. Gdy twoja wibracyjna sygnatura odpowiada pożądanej rzeczywistości, fizyczna manifestacja staje się nieunikniona. Pomyśl o tym w ten sposób. Wszystkie możliwości już istnieją w polu kwantowym. Twoim zadaniem nie jest tworzenie swoich pragnień, to stawanie się wibracyjnym dopasowaniem do rzeczywistości, w której twoje pragnienia już istnieją. Metoda trzysta sześćdziesiąt dziewięć szkoli twoją świadomość, by utrzymywała stabilne częstotliwości, które są zgodne z wybranym przez ciebie czasem. To zaawansowana technologia świadomości, ukryta pod postacią prostego ćwiczenia pisarskiego. Kiedy zobowiązujesz się do praktykowania trzysta sześćdziesiąt dziewięć codziennie, tak naprawdę hakujesz matrycę rzeczywistości. Używasz odkrycia Tesli, że świadomość i fizyka to to samo, działają tylko na różnych częstotliwościach. Dowody na to są przytłaczające, a oto dowód, który zmieni wszystko, w co wierzysz na temat rzeczywistości. Po pierwsze, badania nad neuroplastycznością pokazują, że konsekwentne ćwiczenie mentalne tworzy te same ścieżki neuronowe, co rzeczywiste doświadczenie. Gdy wielokrotnie wyobrażasz sobie i piszesz o swojej pożądanej rzeczywistości, twój mózg dosłownie nie potrafi odróżnić wyobrażenia od pamięci. Tworzysz neuronowe dowody na przyszłość, która jeszcze się nie zdarzyła.
Ale oto, gdzie to staje się szokujące. Fizyka kwantowa dowodzi, że obserwacja zmienia rzeczywistość na poziomie subatomowym. Za każdym razem, gdy skupiasz się na swoich manifestacjach trzysta sześćdziesiąt dziewięć, zapadasz falę prawdopodobieństwa w konkretne wyniki. Tesla rozumiał, że świadomość jest fundamentalną siłą kreatywną, a materia to tylko świadomość w innej formie, a najwspanialsza część? Badania nad zmiennością rytmu serca pokazują, że ludzie w stanach wdzięczności i docenienia rozwijają spójne pola elektromagnetyczne, które rozciągają się nawet na dwa i pół metra od ich ciała. Kiedy praktykujesz trzysta sześćdziesiąt dziewięć z prawdziwymi emocjami, nadajesz spójne sygnały, które dosłownie wpływają na kwantowe pole wokół ciebie. Podstawy akademickie pochodzą z ogólnej teorii rezonansu, która pokazuje, że wszystkie systemy w naturze mają tendencję do synchronizowania się z najsilniejszą spójną częstotliwością w swoim otoczeniu. Kiedy twoja świadomość staje się spójna dzięki praktyce trzysta sześćdziesiąt dziewięć, rzeczywistość zaczyna rezonować z twoimi pożądanymi wynikami. A wiralne historie sukcesu na TikToku nie są przypadkowe. To dowód na budzenie masowej świadomości. Miliony ludzi odkrywają, że kod Tesli działa, ponieważ stosują technologię świadomości opartą na fundamentalnych zasadach fizyki. Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie to. Za każdym razem, gdy praktykujesz trzysta sześćdziesiąt dziewięć, wysyłasz spójne sygnały elektromagnetyczne do kwantowego pola. Te sygnały wchodzą w interakcję ze świadomością każdej innej osoby, która praktykuje tę samą metodę. Jesteś częścią globalnej sieci manifestujących. Wszyscy nadają podobne częstotliwości obfitości, miłości i możliwości. Poczuj, jak potężne to jest. Nie manifestujesz sam. Jesteś połączony z milionami świadomości, które wspólnie współtworzą nową rzeczywistość. Kod Tesli to nie tylko osobista transformacja, to ewolucja planetarna. Teraz, gdy rozumiesz zarówno naukę, jak i globalny wpływ, oto jak możesz zacząć korzystać z broni Tesli już dziś. Po pierwsze, zrozum, że metoda trzysta sześćdziesiąt dziewięć nie polega tylko na pisaniu. Chodzi o wchodzenie w konkretne stany fal mózgowych, które umożliwiają bezpośrednią komunikację z kwantowym polem.
Każdego ranka, zanim twój logiczny umysł w pełni się aktywuje, zapisz swoje manifestacje trzy razy. Poczuj emocjonalną rzeczywistość posiadania tego, czego pragniesz. Nie pisz tylko słów, przekazuj wibracyjne sygnały. Twoja poranna praktyka programuje twoją podświadomość, by szukała dowodów na twoją pożądaną rzeczywistość przez cały dzień. W południe, gdy twój świadomy umysł ma szczytową moc twórczą, zapisz swoją manifestację sześć razy. To wtedy skłaniasz swoje sieci neuronowe do dostrzegania możliwości. Szkolisz swój mózg, aby zauważał synchroniczności i okazje odpowiadające twoim intencjom. Każdego wieczoru, gdy twój mózg przechodzi w stan teta, zapisz swoją manifestację dziewięć razy. To jest moment, w którym osadzasz swoje pragnienie w podświadomości przed snem. Twój mózg będzie pracował nad manifestowaniem twojej rzeczywistości podczas odpoczynku. Ale oto klucz, który odkrył Tesla. Konsekwencja tworzy spójność. Brak dni przerywa wibracyjną dynamikę. Metoda trzysta sześćdziesiąt dziewięć działa dzięki nagromadzonej częstotliwości, a nie sporadycznym wysiłkom. Zobowiąż się do co najmniej trzydziestu trzech dni, aby ustalić trwałość ścieżek neuronowych. Śledź swoje wyniki, zauważaj synchroniczności, zwracaj uwagę na niespodziewane możliwości. Pole kwantowe reaguje na twoją uwagę, a twoja świadomość zwiększa tempo manifestacji. Dołącz do globalnej społeczności praktyków trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Dziel się swoimi sukcesami. Wspieraj manifestacje innych. Pamiętaj, że jesteś częścią ruchu ewolucji świadomości. Twoja indywidualna praktyka przyczynia się do zbiorowego przebudzenia. Najważniejsze, zaufaj procesowi. Tesla spędził lata doskonaląc ten kod częstotliwości. Współczesna nauka potwierdza jego odkrycia. Nie masz tylko nadziei na zmianę, stosujesz sprawdzoną technologię świadomości. Podsumuję, co odkryłeś dzisiaj. Metoda trzysta sześćdziesiąt dziewięć Tesli działa poprzez precyzyjny timing mózgu. Trzy powtórzenia każdego ranka podczas przejścia teta do alfa, szóstej w południe podczas szczytowej aktywności gamma i dziewiątej wieczorem, gdy wracasz do stanu teta. Neurologia dowodzi, że to tworzy trwałe zmiany w ścieżkach neuronowych w zaledwie siedemnastu sekund, podczas gdy fizyka kwantowa wyjaśnia, jak twoje pole elektromagnetyczne nadaje spójne sygnały, które dosłownie kształtują rzeczywistość wokół ciebie.
Twoja podróż manifestacji zaczyna się od tego pierwszego kroku. Wybierz jedno wyraźne, konkretne pragnienie. Zapisz je w czasie teraźniejszym, tak jakby to już była twoja rzeczywistość. Poczuj emocje związane z jego posiadaniem. Następnie rozpocznij swoją praktykę trzysta sześćdziesiąt dziewięć już dziś. Tesla powiedział, że teraźniejszość należy do nich, a przyszłość do nas. Mówił o ewolucji świadomości. Wiedział, że przyszłe pokolenia zrozumieją i zastosują wibracyjne kody, które odkrył. Ta przyszłość jest teraz. Jesteś pokoleniem, które przygotowywał Tesla. Kod trzysta sześćdziesiąt dziewięć to twoje dziedzictwo. Technologia świadomości zaprojektowana, aby przekształcić nie tylko twoją indywidualną rzeczywistość, ale także całą planetę. Liczby trzy, sześć i dziewięć wzywają cię do przejęcia władzy jako świadomego twórcy. Broń manifestacji Tesli jest teraz w twoich rękach. Pytanie nie brzmi, czy to działa. Pytanie brzmi, jak potężnie to wykorzystasz. Subskrybuj, aby dołączyć do naszej rodziny Tesla trzysta sześćdziesiąt dziewięć, ponad dwa miliony twórców świadomości, którzy dzielą się codziennymi sukcesami w manifestacji, ekskluzywnymi przewodnikami praktycznymi i wspierają się nawzajem w drodze do transformacji. Naciśnij dzwonek powiadomień, ponieważ co tydzień ujawniam głębsze technologie świadomości, które większość ludzi nigdy nie odkrywa. Podziel się swoją pierwszą manifestacją trzysta sześćdziesiąt dziewięć w komentarzach poniżej. Osobiście poprowadzę cię przez wszelkie wyzwania. Twój następny poziom mistrzostwa w manifestacji zaczyna się już teraz. Pole kwantowe czeka na twoją częstotliwość. Dziedzictwo Tesli żyje w tobie. Aktywuj kod trzysta sześćdziesiąt dziewięć i obserwuj, jak rzeczywistość zgina się według twojej woli.